Tak.
Ej, nie wpadłem na to. <laughs>
Czyli pewnie to był Kiraken.
Najprawdopodobniej. A, chodź tu!
No.
Ma... Jest u mnie w skrzynce, chodź.
To tak mięso marnujesz.
Bo nie mam jak ekwipunku miejsca.
To się robi miejsce. Kot mi się przyda?
Tak. Na mapę.
<laughs> Kot na mapę. Mapa z kota. Znaczy można by użyć skóry, ale...
Kurwa, miałem iść po szkło. Weź mi szkło przynieść. Raz, dwa, cztery. Cztery szkła. Jakbyś mógł.
Nie mam. Jestem Ajcun. Tak na serio to masz.
Aha. Dzięki.
<laughs>
No.
Zawsze służę pomocą. A co tutaj zamierzasz zrobić?
Eee, drabiny w dół.
Mhm.
W sensie jedna spadek, druga drabina.
Zakład... Tak. Co, co jeden blok będzie?
Nie, bo później jak będzie update, to będę musiał to naprawiać.
K.
Mm, czekaj. O. Oho, czekaj, idę po drewno. Mój jest jak zaraza, przyjmuje całą górę po kolei.
Ja już zająłem całą górę.
Jesteś jak nowotwór. Akurat czarny. Poszło. Co ty robisz?
Tak.
Się wystraszyłem.
A i krzesło mi strzeliło. Krzesło mi strzeliło.
Czemu?
Zdarza się. Jak głęboko chcesz to mieć?
Mało. Trochę. O nie, nie mam już tych półpłytek. Będę musiał porobić. Mogę iść pokopać po prostu.
To zapraszam na dół.
No idę, idę, idę. Czy ja spadnę?
Nie, wcale.
Hej!
Odsuń się. Odsuń się.
Rusz dupę.
Dobra. Kopiemy niżej to jeszcze? Dawaj, jedziemy niżej.
Jeszcze dwie drabinki tylko mam.
W ogóle wreszcie podłączyłem soho. Dobra. Muszę iść zrobić kill off. Wreszcie podłączyłem sobie zasilacz od mikrofonu jakby pod monitor. I jak wyłączę kompa, to się automatycznie on wyłącza.
Nice.
On taki przycisk ma taki na sobie, nie? A tak to był na zasilaczu z telefonu. No pięć voltów wchodzi, czterdzieści osiem wychodzi. A i ogólnie y, y, zrobiłem ten skrypt w ogóle na ten terminal, że mi się włączał, nie?
No, mówiłeś.
Na, w AutoHotkeyu. Bo Python z jakiegoś powodu nie chciał wykrywać mi poza oknem.
Mhm.
O nie, nie, Creeper.
Oh man.
W ogóle slime chunki masz u siebie.
Wiem, mówiłem już.
Zapomniałem. To było na początku.
Ja właśnie takie jeszcze pytanie, jak my będziemy ulepszać tę edycję, no nie?
No.
To my w pewnym momencie wyjdziemy z bety?
No.
Okej.
Będziemy szli zero, jeden, zero.
A to od razu polecam ci zrobić dużo półpłytek i, i schodów z drewna.
Czemu?
Bo to potem na przykład na jeden szesnaście, no nie?
No.
Te półpłytki z bety są uznawane jako spetryfikowane.
No wiem.
No i tego nie możesz zdobyć inaczej.
Dobra, mam dużo drewna. Powinno starczyć na te drabiny.
Mam stack.
Mam trzydzieści trzy. Oho, o, o, chodź tu stary, szybko. Na dół.
No. Czekaj, sadzę.
Do mnie, do mnie, szybko.
Sadzę.
U siebie?
Tak.
To ja nie idę bez ciebie, chodź, pomóż mi pomóc. Co sadzisz? Ja ci tu sadziłem przecież dzisiaj. Masz więcej. A gdzie ty jesteś? Stary. Nie strasz. Chodź.
<laughs> Ale jest, jak sadząc, to sadzi się drzewa.
A to co się robi?
To się wdupia w ziemię.
Czyli sadzi.
Nie.
Tak. Drzewo też wdupiasz w ziemię. <laughs> Boję tam się wejść. Serio? Akurat zniknę. Ja pierdzielę. Dopiero były tutaj.
Widzisz magię czarnego?
Ej, chodź tu, czekaj. Yy, masz. Bo ty masz więcej E Q. Tam.
Mam więcej jak jedno miejsce mam, kurwa.
Więcej E Q, bo ja mam zero.
Tu masz jeszcze jedno szkło wolne, co nie?
Tak. Co ty robisz? A. Śmietnik. O, bedrock.
To dokop się tak do pięciu.
W sensie zwyż?
Wysokość pięć.
No jestem, jest bedrock.
Okej.
Tu tylko... W sensie... Spadek wody będzie do dupy. Bo nie mogę niż...
No to właśnie dlatego, no to właśnie dlatego do pięciu.
A, że woda ma być.
Y pięć. No.
A, dobra. Trzy, żeby był najlepiej, nie?
Co?
Raz, dwa, trzy. Dobra. Nie powinieneś zdechnąć.
Nie zdechnę.
Czekaj, jak jesteśmy w sobie, to my się popychamy, patrz.
<laughs> Jak jesteśmy w sobie.
To my się popychamy. Ale ładna fontanna.
Ja, zbud ja zbudowałem fontannę, dziękuję, dziękuję.
Co wybuchło?
E, ale
Kto wysadził się?
Lynch.
e, ja przepraszam.
Nie, Menel. Nie, Menel!
No,
No co za menel.
Nie no, taborecik, spokojnie.
ale ja sobie stałam, on od tyłu mnie zaatakował.
Ej, dobra, zobaczmy, mączka kostna. Ło, działa, pa, trawa jest! Ło!
Ten co się kurwa podnieca trawą.
Trawa!
Wow! Yankee with no brim.
E,
Patrzcie! Nie rozwalaj trawy!
No, ła, co mnie bijesz?
Nie rozwalaj
a ja nie tam
With no
trawy!
się nie nie?
Yankee.
Ej. Fuck.
Dobra, Querix, ogarnij dupę.
Ło!
Chodź zobacz, chodź zobacz kopanie.
Jest Licz, bo jest właśnie problem i tu brakuje ziemi.
Trapdory! Ło!
Querix.
Co?
Weźcie, proszę podejść do mojego domku i poklikać te trapdory.
Dalej, chodź.
Witam.
Mm,
Nie, kurwa, nie ten.
Ej, guys, a właśnie, czajcie, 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 muszę to sprawdzić.
Okej.
Są mapy, mogę mapę zaraz zrobić.
Kurde!
Co żeś zrobił?
<gasps> Właśnie, mapy musimy zrobić.
Mogę, mogę coś powiedzieć?
Jasne.
Nie.
No.
Tak.
O! Ła, hajcu.
Guys, właśnie, takie pytanie, w jakiej wersji były płotki?
No w każdej.
Nie.
No nie ma płotków.
Nie? W tej, to w tej powinno być, w tej powinni być.
No, fun fact jest taki, że nie ma.
No to wpisz w internet y, when fences was added to Minecraft i zobaczysz.
Bo próbuję...
Co nie?
Hajcuna.
Mam babę, która...
Eee...
Chciałem coś powiedzieć, ale może lepiej nie, to by było zbyt złe.
Sorry. Ej, Hajcun, jak ty w ogóle dodałeś ten, ten Discorda tam?
Powiedz.
Że gadają, kto gada?
Co?
Powiedz.
To na, nakładka Discorda?
Lincz.
No.
Hmm?
No to
Lincz.
Co?
wchodzisz w status aktywności w ustawieniach i tam ustawiasz sobie grę.
Powiedz.
Hajcun, zgubiłem się, w którą stronę do domu?
Pozdrawiam z lekcji. U T K dwudziesty piąty jedenasty kropka dwa.
A, to ja.
Okej.
A mam diaksowy kilof.
Boggers.
Zajebiście.
Oh, stone!
Jezu, bo kot mi wchodzi wiecznie na klawiaturę.
Opierdolnij nim.
Odpalaj!
Czekaj, Kiraken,
Pytanie.
Jedziemy!
Kiraken.
No, mam pytanie, masz może, masz może wiaderko z lawą?
Działa!
No, wiaderko z wodą.
Dobra, przyda się, bo ja mam dwa wiadra z lawą.
Witam, Nether.
Ja mam dwa wiadra z lawą.
A gdzieś tutaj był, ale stary, jak zejdź niżej, tutaj gdzieś nawet były takie wiaderki, pule z lawą.
Właśnie wiem, szukam ich.
A, zajebiście.
Ale to jest ładne!
Querix.
Ale ten Nether jest ładny! No, no.
Querix. Nasze portale są połączone.
Jest, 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 jest.
Czyli?
No to masz tego. A weź to kop.
Przejdź przez niego.
A, i wyjdziemy twoim, tak?
Pewnie tak.
To trzeba kolejkę zrobić. To czekaj, idę po glowstone.
Junku.
Dobra, Hajcun, ile masz żelaza?
Nie chcę marnować czasu, chciałbym mieć już.
Czekaj.
Trzeba zrobić...
Trzeba zrobić yy, kolejkę.
Dobra, Querix, ale ty nie...
Kolejkę.
Querix, ale nikomu o tym nie mówisz, okej?
Boże, no, dajcie no. Albo chociaż powiedzcie, gdzie jest
Kurwa, no nie szlak mnie zaraz.
Piździe.
A gdzie jest kamień?
Pozdrawiam.
wybuch, no.
Możesz nie budować domku w nocy, tylko iść spać.
Oman.
Ale nie mam łóżka.
No to
Nie mogę!
Yy...
zrób, masz dużo owiec obok.
Nie, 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 Mar chodź, już, już, nie, bo mnie zaraz są szlak trafi. Patrz, bierzesz crafting, bierzesz trzy deski, bierzesz tak, bierzesz, kurde, nie wiem, jakieś randomowe wełnę, masz łóżko.
Ale ja wiem, jak się robi łóżko. Tylko mi się nie,
Nie wiesz.
Wieta. Nie wie.
To skoro wiesz, jak się robi łóżko, to czemu go nie zrobiłaś?
nie chciało mi się robić. Bo mi się nie chciało, chciałam, żeby ktoś mi dał.
Ja pierdolę.
No to się nie dziw, że umierasz.
A. No już dedłam.
To się nie dziw, kurwa, że cię
Podstawowa zasada Minecrafta,
No i
wyzywamy.
podstawowa zasada bety.
wcale się nie odrodziłam u Querixa. A, a.
Yy, idę ciebie zabić młotyką za to, że się...
Wiesz co?
Ej, Creeper jest u ciebie w domku, Querix! Creeper jest u ciebie w domku, Querix.
Musimy to zrobić.
Gdzie?
Czekajcie, ja mam pomysł.
Odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie rób tego.
Odejdź, bo jeżeli któryś z was go wybuchnie, to będę na was wkurwiony.
Dobra.
Do...
Dobra, czekaj, ja strzelam w niego, ja strzelam w niego, ja strzelam w niego, ja strzelam w niego.
Chodź.
<laughs> Co jest?
<laughs> Jaki kałasznikow.
Ale oddać mi strzały możesz.
Dobre.
Nie, bo ja zbieram tylko swoje. Twoich już nie mogę.
Wyjdź.
Eee, Kiraken, chodź, bo ci dam strzały.
A tylko jeszcze raz pójdziesz spać do mojego domu, to ci za...
Czekaj.
On Girak. Ej, czekaj, item, item frame'ów jeszcze nie ma, co nie?
O, o sorry, nie chciałem cię uderzyć.
Kuta, kuku...
Nie ma.
Nie, to one są dopiero w chuj później.
O, nie walnąłem ci przypa- przywalnąłem ci przypadkowo mózgu.
Ej, dawać robimy tutaj kuwa tunele, bazę kuwa jakąś na ziemską. Ej, muszę to
Chcecie...
Ech.
wypikować. Muszę to wypikować.
Ej, dawajcie zróbmy Nether Huba.
Ale... Koniec trollowania przez Querixa. Hehe.
Tak. Ale ja go zawsze budziłem,
Koniec twojej starej.
Czemu ty śpisz w moim domu?
waląc.
Wynocha.
Bo mam, twoja mama, mm, twoja mama mnie wpuściła.
Idę i...
Powiedziała, żebym
Wynocha.
Ja pierd...
na ciebie poczekała.
Przed chwilą ci...
Perwollu.
Ja mam stare trzy... Ja, ma... ja mam trzy staki już.
Dzisiaj będę samodzielna, obiecuję wam.
Dobra, kto pytał?
Chcę to zobaczyć.
Tylko, musi, tylko, tylko musicie mnie tepać.
Ty...
Nie.
Y, Se...
To mi zabrał kompa.
A czekaj, właśnie, hej, co się stało? Teren do góry ci poszedł, czy jak?
No tak, tak, cho- no mówię, chodź.